Korpus cały z ramkami. Jest to trochę później ciężkie, bo wysoko <laughs> trzeba i to duże ciężary nieraz, nieraz podnosić, ale naprawdę byłem pod wrażeniem tutaj tych zbiorów, które takie rodziny, takie ule dwurodzinne przenosiły i na pewno będę chciał tego spróbować u nas w Polsce. Teraz kolejne powody, dla których warto takie ule dwurodzinne sobie zbudować, to jest, słuchajcie, wiosna. W momencie, kiedy przychodzi wiosna, no nie łudźmy się, zawsze jakiś osyp jest, zawsze tracimy jakieś rodziny. I teraz, jeżeli uda się wygospodarować w naszej pasiece, w zależności od ilości, tak, pewną jakąś liczbę takich silnych rodzin do podziału na dwa, to warto to zrobić, gdyż możemy później te matki i te rodziny wykorzystać na wiosnę, zupełnie niezależnie od siebie. I teraz tak, o jednej rzeczy już powiedziałem. Możemy taką jedną rodzinę całą z tego ula wyjąć, tak? I co z nią zrobić? Oczywiście możemy zasiedlić ul, który się okazuje po zimie jest pusty, gdzie była jedna rodzina i która ewentualnie nam się osypała. Taką ciekawostkę, jak gdyby Wam powiem, tutaj gdzie pracuję, to na takiej pasiece jest w tej chwili około 750 uli z rodzinami i no, jesteśmy w tej chwili właśnie w trakcie przeglądów i w trakcie budowania takich uli dwurodzinnych. No to tak planem jest, żeby z tych 750 uli wygospodarować około 100, tak, do 120 uli dwurodzinnych, tak, żeby dobrze było. To jest takie zabezpieczenie właśnie dobre, które pozwala uchronić pasiekę przed dużymi stratami na wiosnę i zapewnić właśnie dodatkowe pole manewrów z rodzinami. Dzięki temu właśnie takim tym możemy zrobić, takim ulom dwurodzinnym możemy zrobić jeszcze jedną rzecz. Kiedy przyjdzie wiosna, mamy tutaj taką rodzinę, taki ul dwurodzinny, a będziemy mieli w innym ulu na przykład rodzinę bezmateczną, tak? To możemy sobie jedną matkę tutaj pobrać, tak, zasilić tamtą rodzinę, a tutaj tą rodzinę połączyć, te dwie rodziny połączyć, tak? Wobec tego, co uzyskujemy, ratujemy tamtą rodzinę, która po zimie bez matki normalnie by nam nie przetrwała, tak? Oraz tutaj sobie od razu tworzymy silną rodzinę, która może się szybciej rozwijać i szybciej nam wejdzie w taką zdolność do zbiorów wczesną wiosną. Tu chyba nikogo nie muszę przypominać, przekonywać, tak? Bo Wszyscy jak gdyby wiedzą, czytamy tam jakieś fora i tak dalej. Na wiosnę zawsze jest dodatkowy ruch ludzi pytających o to, że o zakup matek. Tak, po prostu potrzebują na wiosnę unasienionych matek, bo rodzina się nie osypała, jest całkiem silna, tak, natomiast nie ma matki. Niestety matka nie przeżyła. Wobec tego posiadanie takiej rodziny dodatkowej tak bardzo fajnie ten ubytek nam pozwala uzupełnić. Jest drugi sposób na zapewnienie sobie takiej matki, tak, to ewentualnie utrzymywanie oddzielnych rodzin w jakichś innych ulikach, na przykład mini plusach, tak? Ale powiem Wam, nie jest to może jakaś tam metoda jakby powiedzieć, ergonomiczna, tak? Dlatego, że wymaga obsługi dodatkowego ula, zupełnie innego typu, inne ramki, inne korpusy i tak dalej. No i też no, tych uli powinno być kilka, żeby nie tracić tych rodzin w przypadku, kiedy będziemy chcieli wykorzystać matki, które się w nich znajdują. Tak? Czyli będziemy musieli po prostu wziąć matkę, tak, z jednego takiego ula, włożyć do ula produkcyjnego, tak, który będziemy chcieli ratować. No a te pszczoły, które w tym uliku, w tym mini plusie zostały, no szkoda, no, trzeba je z kolei dostawić do innego, tam gdzie matka została. Więc no, nie jest to taka metoda do końca fajna. Powiedzmy w małej pasiece można się tam jeszcze w te dwa uliki, trzy jakoś tam pobawić, tak? Natomiast w dużej, wydaje mi się, o wiele lepszą metodą byłoby wygospodarowywanie takich rodzin, takich uli dwurodzinnych, z tego względu, że tutaj w tym przypadku praktycznie nic się nie traci. Albo połówkę rodziny wykorzystujemy do zasiedlenia pustego ula, albo samą matkę pobieramy i możemy ją w sobie włożyć do rodziny, która straciła matkę, tak? A tutaj te dwie rodziny połączyć ze sobą i mamy wtedy od razu silniejszą rodzinę. Także więc naprawdę sposób bardzo fajny, będę go testował, jak wrócę, no nie w tym sezonie już, bo jeszcze tutaj trochę posiedzę, ale przyszły sezon myślę spokojnie to zrobię. Teraz jeszcze króciutko, kiedy można to robić? W zasadzie przez cały rok, ale, i tu jest duże ale, to przygotowanie tych uli dwurodzinnych najlepsze efekty daje teraz we wrześniu. Praktycznie jest 100% przyjmowalność matek, teraz tak w ogóle, nie tylko w takich ulach dwurodzinnych, ale w ogóle. I one sobie do wiosny spokojnie przeżyją. Na wiosnę, wczesną wiosną, koniec marca, początek kwietnia można też coś takiego robić, ale jest problem z matkami. Szczególnie u nas w Polsce musielibyśmy mieć właśnie jakieś takie przygotowane matki, a ich po prostu nie ma, tak? Bo to są matki Potrzebne są do tego matki unasienione. A jeszcze tego nie zaznaczyłem, tak? Matki muszą być unasienione, tak? To nie mogą być jednodniówki. Tutaj w ogóle w Danii już odeszli od stosowania matek nieunasienionych. Matki nieunasienione, jak się kupuje, to najpierw one wędrują do ulika weselnego i dopiero po unasienieniu, po sprawdzonym czerwieniu, jak już jest czerw kryty, tak, to wtedy taka matka dopiero jest podawana do ula produkcyjnego. Więc zawsze są potrzebne te matki unasienione. Na wiosnę tutaj, jak na przykład w tym roku właśnie była taka potrzeba podawania takich matek na wiosnę, z tym, że również do rodzin do uli jednorodzinnych, dlatego że były dosyć taki no wyjątkowy troszeczkę ten rok był, były trochę większe straty, no to matki były kupowane na Malcie, we Włoszech, w Grecji. Tu nie było jakiegoś z tym problemu i już na koniec marca, początek kwietnia były matki unasienione. Słuchajcie, no co jeszcze? No to chyba wszystko, tak? Mamy rodzinę przygotowaną, zamkniętą, tak, ona przychodzi do zimowania, jest to gotowe. Tak jak powiedziałem, dwa najlepsze metody, niemalże stuprocentowy, tak? To jest wrzesień, tak? Trochę lepsze, trochę gorsze wyniki są w momencie, kiedy takie rodziny się przygotowuje na wiosnę. Koniec marca, początek kwietnia, ale to raczej jakby nie do zastosowania w naszych polskich warunkach. W trakcie sezonu jest już dużo gorzej, to już jest wtedy tam nawet 60-70% strat matek, tak? Rodzina, jedna z rodzin odrzuca matkę, po prostu myślę, to kursowanie pszczół jest jednak zbyt, zbyt duże i one nie bardzo akceptują tą drugą matkę w jednej z tych połówek korpusu. Także więc w trakcie sezonu się już tego nie robi. No i co? No to chyba byłoby na razie wszystko, tak? Mam jeszcze parę innych, kilka pomysłów na filmiki. Będę je realizował, wrzucał, także więc zapraszam, zajrzyjcie tutaj od czasu do czasu. To opowiem o jeszcze paru fajnych rzeczy, z którymi się tutaj zetknąłem. Pozdrawiam wszystkich, mam nadzieję do rychłego zobaczenia. Hej!